Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda jest wielka w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, cieszę się, że możemy się gromadzić przy ołtarzu Chrystusa. Nic tak nie buduje wspólnoty jak Eucharystia, jak wspólne słuchanie Słowa Bożego i karmienie się ciałem i krwią Chrystusa, a przede wszystkim stawanie do wspólnego uwielbienia Boga, bo wtedy musimy na chwilę o sobie zapomnieć, żeby stanąć z uwielbieniem przed Bogiem, żeby na Niego zwrócić całą swoją uwagę. Przez to Eucharystia może stać się dla nas momentem wytchnienia. Tak, skoro wszystko gdzieś zostawiamy za sobą, to może być właśnie czas wytchnienia i zachęcam Was do tego, żeby traktować każdą Eucharystię, którą przeżywacie w swoim życiu, jako miejsce, gdzie jesteśmy stwarzani na nowo, gdzie jesteśmy odnawiani przez miłość, przez łaskę Boga, bo w jej przestrzeni tak bardzo się znajdujemy, zanurzeni w Eucharystii.
I dzięki temu możemy, jak człowiek odpoczywa, to nabiera sił. I właśnie z Eucharystii jest główna siła do toczenia walki duchowej w modlitwie, w szukaniu Boga. Te dwie przestrzenie są ze sobą bardzo mocno związane. Zobaczcie, jak czasem bezowocne to takie puste, powierzchowne, oczywiście z naszej perspektywy patrząc, z perspektywy Pana Boga pewnie tak nie jest. Ale jaki jest udział w Eucharystii, kiedy gubimy gdzieś modlitwę w swoim życiu. I jak nie angażujemy się w Eucharystię, to jak nie ma w nas pragnienia modlitwy też później w codzienności. I odwracając teraz sytuację, kiedy nasza codzienna modlitwa jest wywalczona, jest tam nasze serce włożone, zaangażowanie, to z jak wielką radością, bo wiemy, przed kim stajemy, stajemy na Eucharystii. Dlatego zachęcam, żeby w ten sposób patrzeć na Eucharystię i czerpać z niej siły też do tej walki duchowej. Taką największą tragedią w życiu wiary, w życiu człowieka jest doświadczenie nasycenia. Jeżeli ktoś już czuje się spełniony, nasycony, przestaje pragnąć czegokolwiek w życiu, to jest tragedia, bo, bo to znaczy, że ten świat zdołał cię nasycić. To znaczy, że to, co stworzone, potraktowałeś jako jedyną przestrzeń swojego życia i za niczym więcej nie tęsknisz. A dziś słyszymy, że szczęśliwy jest ten, kto cierpi niedostatek, kto cierpi ucisk, kto musi umierać dla innych, bo miłosierdzie przecież jest wyrywaniem czegoś cennego dla siebie i dawaniem tego drugiemu człowiekowi. To jest doświadczenie straty, to jest doświadczenie niezaspokojenia. I Chrystus dziś nam mówi, że to nie jest wcale złe doświadczenie, a wręcz przeciwnie, tych wszystkich ludzi, którzy znajdują się w takiej sytuacji, nazywa szczęśliwymi. Dlaczego? Bo jeśli jest w nas jakieś doświadczenie niedostatku, braku, yy, uciemiężenia, to szukamy zaspokojenia, to szukamy drogi wyjścia. I o wiele łatwiej, yy, szukając, jest nam trafić na Boga, niż w jakimś takim doświadczeniu zaspokojenia, spełnienia tkwić w miejscu, w martwym punkcie. To jest droga szczęścia, bo też pokazuje nam ta droga jakiegoś niedostatku, bo pokazuje nam, perspektywę tego, że to wszystko zrealizuje się w pełni, jeżeli rzeczywiście jesteśmy otwarci na Boga, to zrealizuje się dla nas w niebie, w przebywaniu z Nim w wieczności. I dlatego ta tęsknota za Bogiem rozbudzana ciągle zaczyna nas odrywać też od świata. Zaczynamy mniejszą uwagę przywiązywać do tego, co posiadamy, jak jesteśmy postrzegani przez innych. To staje gdzieś tam na drugim planie, a jeżeli te przestrzenie zdominują nasze życie, to będziemy walczyli o coś, co jest przemijające, co jest kruche i nie da nam zaspokojenia ani spełnienia. I właśnie ta przestrzeń życia, to budzenie w sobie tego wielkiego pragnienia Boga dokonuje się przez modlitwę. Dlatego modlitwa jest związana z walką. Modlitwa to będzie pierwsza przestrzeń, w której szatan będzie chciał nas okradać. Okradać z czasu sekunda po sekundzie, okradać z przestrzeni modlitwy, pokazując, że przecież można się modlić równie dobrze przy innych czynnościach. Będzie nas okradał z pokory, czyli tego stawania też w bezradności przed Bogiem i przyjmowania też tego, że On daje nam swoją obecność, a niekoniecznie odpowiedzi zawsze, których oczekujemy. I do tego jesteśmy zaproszeni, żeby walczyć, bo zobaczcie, że walka, te przestrzenie walki pozwalają nam iść tylko tam, gdzie jest zaangażowane nasze serce. Tam walczymy, o to walczymy, o inne przestrzenie nie. Zobaczcie, Izraelici, którzy wychodzą z niewoli egipskiej po czterystu latach niewoli. W mentalności nie wiedzą w ogóle, czym jest wolność, bo zostali wychowani przez potomków niewolników. Nie znają takiego pojęcia i stylu życia jak wolność. I kiedy to pokolenie starsze staje na granicy Kanaanu i słyszy, że tam mieszkają Anakici i olbrzymi, z którymi trzeba pewnie będzie walczyć, oni nie chcą walczyć, bo nie wiedzą o co, nie wiedzą, czym jest wolność. I poddają się. Wracają na pustynię i wędrują czterdzieści lat, aż to pokolenie wymrze i narodzi się nowe, już na wolności. I od podstaw, dzięki temu, że Pan Bóg nadaje swoje prawo, kieruje swoje słowo, uczą się wolności i to dopiero oni stają do walki o ziemię obiecaną. Dlaczego? Bo wiedzą, o co walczą.
Walczą o przestrzeń życia dla siebie, gdzie w wolności będą mogli to życie realizować. Myślę, że bardzo często poddajemy się w walce duchowej o modlitwę przez to, że nie poznajemy Boga. Nie wiemy o przestrzeń, z kim walczymy. Ta nasza walka staje się pusta, bo staje się walką tylko o nasze wyobrażenie, czy o właśnie takie na poziomie tym zewnętrznym zaspokojenie jakiejś potrzeby. A jeżeli zaczynamy poznawać Boga, nasze serce zaczyna za Nim tęsknić, to wtedy będzie zaangażowane także w walkę o to, żeby ten czas spędzony z Nim był jak najdłuższy i jak najbardziej owocny, czyli z jak największym zaangażowaniem serca z naszej strony. Amen.